Kiedy w 1989 roku tak na dobrą sprawę po raz pierwszy legalnie mogliśmy świętować Dzień Niepodległości 11 listopada, tylko Goleniów i Warszawa zdecydowały się na organizację od razu imprez masowych, biegowych. Tak się dziwnie składa, że wydawało nam się, że cały czas stolica i Goleniów są sobie równe, ale nie do końca tak jest. 33. edycja w tym roku biegów tego typu masowych w Warszawie i uwaga, 35. w Goleniowie. Od 1989 roku nie udało się zorganizować tego wydarzenia tylko raz, wtedy kiedy my wszyscy walczyliśmy z tą wielką pandemią covidową. A teraz wracamy do wielkiego biegania i ten bieg w Goleniowie ma swoją wielką wartość. 35. jubileuszowa edycja rozpoczęła się od rywalizacji przedszkolaków. Te obrazki uśmiechniętych dzieciaków, zwariowanych nieco, ale też szczęśliwych rodziców pozostają z nami na długo. I najważniejsze, znów nie zawiedli sportowcy, młodzi lekkoatleci, młodzi zakochani w sporcie, bo sport wzbudza w nas wszystkich kapitalne emocje, emocje czyste, pełne radości, takie, w jaki sposób powinniśmy świętować właśnie 11 listopada.
Najbardziej dzisiaj mnie cieszy to, ile dzieci z rodzicami przyszło i to jest naprawdę piękny widok, że młodzi chcą biegać, że te dzieci, no fakt faktem niektóre były z łzami w oczach, ale większość biegała z uśmiechem i to tak no, grzeje od środka. Piękne, piękne uczucie.
Trenuję od dziecka i od dziecka gdzieś tam ten sport mi towarzyszy, więc myślę, że tak wyjątkowe święto, no to sama przyjemność świętować w takim towarzystwie i w takich warunkach.
Pochodzę z Goleniowa, więc od 30 w sumie lat, można powiedzieć, gdzieś pamiętam tą Milę Goleniowską. I dla mnie to też jest takie szczególne wydarzenie, bo dostać zaproszenie we własnym mieście, gdzieś tam ktoś docenia nasze osiągnięcia, także bardzo miło, za co dziękuję.
Biegi dzieci i młodzieży to jedno, my także czekaliśmy na rywalizację na tym dystansie 1609 metrów, a więc na dystansie mili. Najszybciej na metę wpadli reprezentanci gospodarzy UKS-u Barnim Goleniów. Wśród pań Beata Topka, wśród mężczyzn Michał Groberski. Jego czas 4:17 nie jest może rekordem trasy, ale przede wszystkim spełnił swoje zapowiedzi. Przyjechał tutaj po zwycięstwo i tego dokonał.
Te dystanse 1500, mila właśnie mają to do siebie, że bardzo bolą. <laughs> Także no było to przyjemne, ale bolesne doświadczenie.
Widziałem, że ostro wystartowałeś. Mówiłeś o tym, że pobiegniesz tutaj po to, żeby wygrać, ale to zawsze trzeba wykonać.
Tak, dokładnie, dokładnie. Trzeba to wykonać. Słów nie rzuca się na wiatr, trzeba iść za nimi w uparte.
Mety, gratuluję, dawaj, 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 bo czas się liczy. Zasuwaj tam szybko do mety.
No a po wszystkim, na koniec, po godzinie 13 wystartowali śmiałkowie na dystansie tego najdłuższego dystansu, 10 km. Ponad 500 osób zdecydowało się na start w bardzo dobrych warunkach. Nie było za zimno, nie padał deszcz i przede wszystkim nie wiał wiatr. Ta rywalizacja, która trzymała nas do końca w niepewności, jeśli chodzi o rozstrzygnięcia, zwłaszcza że na starcie pojawili się reprezentanci Afryki. Cieszę się, że udało się tę tradycję podtrzymać. Nie zawsze to były łatwe decyzje, ale nie ma drugiej takiej imprezy poświęconej Świętu Niepodległości w Polsce, która może powiedzieć, że to jest 35. edycja.
Właśnie, 35. To warto podkreślić, bo chyba jesteśmy najstarsi, ale tutaj możemy powiedzieć najstarsi z dumą w Polsce, którzy w ten sposób celebrują, świętują niepodległość 11 listopada. Nas to bardzo cieszy. W tym roku około 3000 uczestników, to też chyba o czymś świadczy.
Naszą misją jako Ośrodka Sportu i Rekreacji w Goleniowie jest realizowanie tego typu imprez. Szerzymy tą kulturę fizyczną. Ta impreza wpisuje się fajnie właśnie w taki cały kalendarz imprez realizowanych przez Goleniów właśnie przez cały rok. Cieszymy się, że 105. rocznica, 35. Goleniowska Mila Niepodległości.
Jeśli chodzi o mężczyzn, zwycięstwo i to z najlepszym wynikiem w historii tego biegu reprezentant Debreczyna, co ciekawe, ale reprezentujący Afrykę Kimani, natomiast wśród kobiet wygrała Ukrainka po niewiarygodnym finiszu Maryna Niemczenko. Maryna, ogromne gratulacje, ale co się wydarzyło na trasie, bo długo prowadziły inne zupełnie rywalki. Kiedy ty zaczęłaś prowadzić i ten prawdziwy finisz?
Bardzo dziękuję. No, to ja zaczęła sprowadzić może tam z 8 kilometra, bo ja z tygodnia miała takie problemy z brzuchem i ja nie znałam, jak to pójdzie. No, pobiegnę, nie pobiegnę, bo na zeszłym tygodniu tak bardzo mnie bolało w boku, to ja 35 minut zbiegałam dechu, a teraz 33, tam 30, no to i to ja tak spokojnie zaczęła, bo no, bojałaś tak szybko biegnąć na początku. No to i czuła się dobrze, dobrze i tomu na dziewiątym już tak szybko dobawila, to ja даже nie wiem, ile ostatni kilometr był. <laughs> No, na pewno szybko.
Dla nas najważniejsze, że wciąż tak wiele osób, niezależnie od wieku, stara się na sportowo czcić święto niepodległości, bo właśnie sport wzbudza te najskrytsze, najwspanialsze, najczystsze emocje, a o to nam chodzi, byśmy dzisiaj wszyscy zapominali się w uśmiechu.